Witam, witam z ogrodu marzeń. U nas dzisiaj poranek pochmurny, lekko siąpiący deszcz. Jest po piątej rano, chyba nie śpią tylko wędkarze. Byłoby nieco jaśniej i wcześniej rozpoczęłabym pracę, ale właśnie, że dzień taki pochmurny. Dlaczego tak wcześnie? Dlatego, że jest w tym roku dosyć dużo os. Gdy ja spaceruję po ogrodzie, im to nie przeszkadza, ale gdy wykonuję jakieś czynności, kręcę się, tłukę, hałasuję, to im to wtedy przeszkadza, atakują bardzo. Dlatego zaczynam tę pracę o poranku, a poza tym dla mnie jest mi o wiele łatwiej, wygodniej pracować rano, bo nie jestem taka zmęczona. Gdy jest upał, gdy słońce świeci, no to niestety ta czynność bardzo szybko męczy. Tu mam ogromną górę kompostownika i teraz zaczęłam tę ziemię stąd wywozić, przewozić na rabaty warzywne, ale i też na rabaty ozdobne. Chciałabym w miarę możliwości szybko przewieźć tę ziemię, żeby zrobić tutaj miejsce na szklarnię. Ona nie będzie tutaj stała, ale chcemy z tamtej strony przerzucić te wszystkie zielone pędy właśnie tutaj. Jak ja buduję szklarnię? Wyrzucam wszystkie, najpierw chwasty trafiają do zagrody kurzej. Gdy kury już wybiorą co chcą i zostaje już tam brzydko, nieładnie, bo gdy pada deszcz, to bardzo szybko zaczyna to gnić, śmierdzieć, wyrzucam na górę. I wszystkie inne zielone pędy też. Wyrzucam też drobne gałązki, czasem grubsze. Wyrzucam fusy z kawy i wszystkie zielone odpady z kuchni. W tym również cytrusy. My nie prowadzimy żadnej restauracji ani baru i tych cytrusów nie ma dużo, ale wszystkie tutaj skórki cytrusowe, wszystko trafia właśnie tutaj do tej pryzmy kompostowej i absolutnie nie zauważyłam, aby rośliny z tego powodu jakoś cierpiały, gorzej rosły czy coś takiego. Absolutnie nie. Wręcz widzę, że radzą sobie doskonale, bo nawet wszystkie rośliny, które mam w domu, rozsady, a także koleusy również rosną właśnie w ziemi kompostowej. Ta ziemia jest bardzo miękka, więc nie jest to może jakaś taka bardzo ciężka czynność, ale gdy słoneczko przygrzewa, no to rzeczywiście człowiek szybciej się po prostu męczy. Dlatego wolę popracować sobie rano.
Ta ziemia jest po prostu dla nas zbawieniem. Nie mogę sobie wyobrazić ogrodu bez ziemi kompostowej. Tu ziemia gliniasta, twarda. Gdyby nie te ilości ogromne, bo to są ogromne ilości ziemi kompostowej. Już przewiozłam bardzo dużo taczek, a to jest dopiero, o, tutaj zaczyna się kurnik, potem jest płotek, szklarnia, więc no jest tutaj tej ziemi sporo. I co dwa lata wybieram raz z tej strony, a raz z drugiej, ponieważ tak tutaj właśnie ta ziemia się pięknie tworzy, jest piękna, puszysta, pachnąca, pachnie taką e, fantastyczną ziemią, więc myślę, że roślinom na pewno się przyda. A teraz jadę dalej. Na ten moment zakończyłam rozwożenie ziemi kompostowej. Trochę popadało. Z jednej strony dobrze, ale u mnie tutaj przy kompostowniku zrobiło się błotko. A jak się robi błotko, to ja wtedy wyglądam strasznie. No bo wiadomo, że od tej ziemi jest się brudnym. Ale to nic. Teraz udam się za chwilę na śniadanie, bo słyszę, że fabryka asfaltu już rozpoczęła swoją pracę, czyli czas na śniadanie. Przewiozłam kilka taczek ziemi w najważniejsze miejsca, czyli tam, gdzie rosną dalie, bo zauważyłam, że mają już nieładną ziemię, i pod wiśnię japońską Kikushidare. Dlaczego? Dlatego, że rosną tam szafirki. Nie wiem, czy deszcz wypłukał ziemię, to jest możliwe, że cebulki zaczęły pojawiać się na wierzchu, chociaż były no, wkopane w ziemię i nie powinny tak wychodzić, ale też w trakcie plewienia, gdy się plewi, zawsze jakieś tam resztki ziemi się zaplączą, więc ta ziemia wychodzi, trafia do kurnika, później tutaj na tę pryzmę kompostową. Jak ja robię, żeby mieć tą ziemię taką żyzną tutaj i dobrą, ponieważ absolutnie nie jestem w stanie przerzucać co jakiś czas tej ziemi na wierzch, tak jak powinno się robić to prawidłowo. Nie ma takiej opcji, tutaj jest za, za duża ta góra, za ciężka, nie dałabym rady. Więc jak mam gałęzie, czy grubsze, czy cieńsze, to również układam na tę pryzmę. Później przysypuję liśćmi, pędami skoszonymi na przykład trawą, czy jakimiś innymi ściętymi, czy w ogóle chwastami, czy ściółką z kurnika. I wtedy między tymi gałęziami ta ziemia nie jest taka zbita, ona ma tam, że tak powiem, trochę tego dostępu powietrza i wtedy wydaje mi się, że to bardzo korzystnie wpływa przynajmniej na ten mój kompostownik, który absolutnie nie mogę przerzucić tej góry. Osy też już się wybudziły.
Zaczynają tutaj niebezpiecznie krążyć, więc nie będę machała rękami, żeby je nie prowokować. I w ten sposób właśnie tworzę sobie żyzną ziemię, która dla naszego ogrodu jest po prostu skarbem. Tak jak kiedyś mówiłam, że nasz ogród bez wody i bez nawozu nie mógłby istnieć, więc nie może też istnieć bez ziemi kompostowej. A ziemia kompostowa ma to do siebie, że można ją rozwozić cały rok. Może nie musiałabym już teraz tutaj przy niej pracować, ale tak jak wcześniej na początku wspomniałam, że chcemy tam z tyłu umiejscowić szklarenkę i potrzebujemy miejsce nie tylko na szklarenkę, ale też na zbiorniki na wodę deszczówkę. Tutaj po lewej stronie, nie wiem czy Państwo kawałeczek widzicie, jest chatka, kurnik, jest zagroda, a później szklarnia ze szkłem. Te dwa budynki u nas nie mają odprowadzenia wody deszczowej, czyli po prostu woda leje się z dachu, kapie sobie i leje się na ogród, a szkoda. No oczywiście to nie jest tak, że się marnuje, bo ona tutaj nawadnia trawnik i rabaty, ale chcielibyśmy magazynować tę wodę, ponieważ tak naprawdę tam na zagrodę wcale nie powinna się woda lać, bo tworzy się błotko u kur i mimo że jest odpływ, no jest to tak nieładnie pachnie, przede wszystkim ten zapach nie jest miły. Trzeba bardzo szybko usuwać im z tego betonu. Dobrze, że jest beton, bo gdy była ziemia, to dopiero był smród. Ciężko to było usunąć, ale mąż tutaj przyszedł mi z pomocą, zrobił wylewkę betonową i to już jest po prostu niebo, a ziemia. A kury i tak chodzą po ogrodzie, mają też swoją letnią zagrodę. I to tyle o moim kompostowniku. Ja za chwilę Państwu pokażę, jak on wygląda, jaka jest jego wielkość. Nasz ogród jest duży i te osoby, które zwiedziły ogród, a oglądają też na kanale moim Ogród Marzeń na YouTube, jak to wygląda, to wiedzą, że to nie jest jedna rabatka gdzieś przy domu, czy dwie, tylko to są same rabaty. A więc tych wszystkich zielonych części jest bardzo dużo, nie wspominając o liściach, ale z liśćmi sobie radzę i mam kilka bardzo praktycznych, bardzo dobrych sposobów.
Z tej strony właśnie tutaj będziemy chcieli umiejscowić szklarenkę. Tu kiedyś wspaniale rosły truskawki, ale to miejsce cały czas się zmienia. Z tyłu i po prawej stronie mojej chciałabym, aby zostały rabaty lawendowe, ale tu po lewej na pewno trzeba będzie przenieść, bo szklarnia jest dosyć duża. No i tutaj tę pryzmę kompostową trzeba koniecznie przenieść, a to nie będzie takie może trudne, ponieważ to wszystko tutaj nie ma ziemi, bo w ubiegłym roku zebrałam, więc będzie niewiele. Są pędy, pędy na widłak, myślę, że uda nam się przenieść. No jak to tutaj wygląda? Tu jest taki zbiorniczek mały, taka beczka, która łapie z rogu tutaj ze szklarni wody. Wiele nie nałapie, ale zawsze coś. No i tutaj jest porzeczka, tutaj Wyrastają chwasty tam pokrzywy na tym kompostowniku, a z tej strony wygląda tutaj, pokażę Państwu, to jest naprawdę bardzo duży kompostownik. Nie wiem, nie uda mi się tak obejść, ponieważ no wszędzie coś jest, ale tutaj już, już widzą Państwo taczkę i mają Państwo mniej więcej wyobraźnię, że jest to no spora ilość tutaj tej ziemi, tego wszystkiego i to się tak wykorzystuje. Jak się rozrzuci po ogrodzie, drodzy Państwo, to nawet tego w ogóle nie widać. Zwłaszcza, że mamy też rabaty wzniesione, jak widać nawet nie wszędzie są tutaj uzupełnione. Dlaczego? No dlatego, że to już było za późno, zostało tutaj wszystko już zrobione, wysiane, więc ja tej ziemi już wtedy tutaj nie rozrzucałam. No dlatego zabrałam się wcześniej za porządki i myślę, że uda mi się to wszystko zrealizować na czas. Pożegnam się z Państwem. Życzę miłego dnia i zakładajcie kompostowniki, bo warto, to jest naprawdę fantastyczna ziemia, złoto ogrodników, tak jak mówią. Bez tego nie ma ogrodu, a po co kupować ziemię, tym bardziej, że z tą ziemią teraz w sklepach no jest dosyć różnie, a to jest najlepsza ziemia dla ogrodu, dla roślin. Do zobaczenia.